No okej, wygraliśmy te mecze do 3-0. Dzisiaj na pewno możemy powiedzieć nie idealne wykonanie nasze, ale za 3-0 po prostu wygraliśmy. Lublin też tam poprawił przyjęcie w tej drugiej części tego meczu. Trochę w ostatnim secie na pewno trochę namęczyliśmy się, dobrze grali i no jestem zadowolony, że wygraliśmy, bo po świętach tak różnie może być i po tej przerwie mieliśmy tam kilka dni wolne, na pewno nam to pomogło, ale też musimy wrócić do siatkówki i do naszego poziomu. Teraz mamy kolejny mecz z Nysą na wyjeździe. Mam nadzieję, że powtórzymy jednak wynik z pierwszej rundy i jednak powtórzymy zwycięstwo jak dzisiaj, tak w następnym meczu.
Wydaje, że gładko, ale szczególnie ten trzeci set to takie odczucie w nas pozostawił, że było ciężko, bo oni naprawdę dobrze grali, przyjmowali. Juriego Gladyra tak sfrustrowanego dawno nie widziałem. Co szedł 115, a Dustin Watten tam pyk w punkt i pyk w punkt i naprawdę, naprawdę stawiali opór. Na szczęście jesteśmy na tyle dobrym zespołem, że nie daliśmy się złamać, cały czas kontynuowaliśmy grę punkt za punkt i wreszcie przyszedł ten moment, że udało się zrobić breaka, ale chwała nam za to, bo naprawdę Lublin, tak jak w tym sezonie pokazał, nie kładzie się, nie daje łatwych punktów i dzisiaj było tak samo, mimo że wynik 3-0.
Dzisiaj myślę, że nie zgadzam się, tak na pewno mogłem lepiej zagrać, ale jestem zadowolony, że wygraliśmy, na pewno dobrze się czuję i jestem szczęśliwy, że dostałem szansę do grania i mam nadzieję, że dalej będzie pokazywał to lepszą i lepszą siatkówkę i lepsze jakby zaangażowanie w meczu.
Się zdarza, że tak często jest, że te słabsze zespoły teoretycznie z dołu tabeli, jak chcą konkurować z tymi najmocniejszymi, to muszą ryzykować zagrywką. No i dzisiaj Mateusz Jóźwik czy Bartek Filipiak no parę razy wyszli, po 120 strzelili, ale taka jest nasza rola, żeby sobie radzić i z tymi łatwiejszymi zagrywkami, ale szczególnie z tymi trudniejszymi. Także mam nadzieję, że było to dobrze, z zewnątrz to wyglądało dobrze. Ja jestem zadowolony, że 3 punkty zostają w Jastrzębiu i to jest najważniejsze.
Będzie na pewno trudnym miesiącem, bo co chwilę gramy tam, później tam mamy Ligę Mistrzów, mamy Puchar Polski, duże też mecze takie powiedzmy na wyjeździe, Bełchatów, kolejne mecze po prostu tam po prostu po kolejce gramy tam, że będzie na przykład będziemy kilka dni poza domem, także naprawdę musimy się dobrze przygotować na ten miesiąc, dobrze się skupić, dobrze odpoczywać i mam nadzieję, że jak mówiłem, coraz lepiej będziemy grały i po prostu będziemy wygrywały.
Jak na razie nie ma tragedii, Jan jest bardzo wyrozumiały, chyba wie, jaki tato ma zawód i że ta strona fizyczna jest całkiem ważna, także nie mogę narzekać, ale z drugiej strony moja ukochana narzeczona również staje na wysokości zadania i Chylę jej czoło za to. Tak, zdecydowanie. Już przed wyjściem trochę ćwiczyłem jeden bark przed wyjściem na mecz, także trochę inne okoliczności niż zawsze przy takiej, że tak powiem, rutyny przedmeczowej, ale cieszę się, że 3 punkty i teraz z uśmiechem mogę wrócić do domu i dalej w nocy działać.
No zawsze konkurencja może pomagać, nie zawsze, ale myślę, że nam, że jesteśmy takich trzy charaktery tak normalnie, że po prostu jak komu nie pójdzie, ten to kolejny może pomóc i zobaczymy, jak wróci Stefan, jak to będzie wyglądało też w trójce, jak na meczach, tak na treningach, ale teraz naprawdę mamy tam kilka meczów, gdzie w dwójce jeszcze będziemy i tak jak mówię, mam nadzieję, że pokażemy jednak wyniki z pierwszej rundy i po prostu będziemy wygrywał mecz za meczem.